To idę spra- ja idę zmieniać cenę wszystkiego po drodze.
cztery points available. Higiena.
Co to jest? To na H? Kuba?
Co?
Co to jest to na H? Tam coś czytałeś.
Co na H?
I co?
Higiena.
A co to jest? Ja już, chłopie, zmieniam ceny na przyszłe dziesięć lat. Ej, puste, puste mrożonki mamy. Nawet nie wiem, co tam było.
Ile mamy kasy tej?
No, zaraz to nie będzie.
No i koniec.
Chodź to nosić.
Ja pier... <coughs> I pa, wszyscy się wywalą teraz. A ja wiem, co robiła tamta storage.
No.
To ona wychodziła na dwór, żeby dać to do magazynu. Ona po prostu uzupełniała magazyn z tego, co przychodziło.
Kupimy ci kasę.
Nie.
Już kupiłem.
Nie kupiłeś.
A nie, bo nas nie stać.
Chłopie, jest git, po co nam kasa? Później będziemy się takimi rzeczami martwić, jak będzie tu tyle ludzi.
Oni nie mogą znaleźć crispy potato. Ej, złodziej!
Otóż ma to.
Goń go! Mnie ciekawi, co oni kradną.
Kurde.
Jakieś śmieci. Co on robi? Nie. Niech ona obsługuje to! O, idzie. Czekaj, zobacz, co ona robi. Bierze margarynę.
No co, no restekuję, no.
French fries.
Ej, nie mamy karmy! Zwracać trzeba.
Dobra.
Karma zwraca. Nie ma zwrotu w ogóle. <laughs> Moje bez karmy. Ja tych freezerów nie ogarniam.
Nie ma.
My to gdzieś mamy? Tu, no dobra.
Po prostu sprawdzaj tam po prawej.
No ta, no. Dawaj zrobimy dzień inflacji. Dobra, zmieniamy ceny. Ile? pięć dolców w górę?
Rób tak, nie, może dwukrotność dawaj.
No dobra, no.
Albo nie, półtora procent.
Dobra. Koniec robię.
Nie. No down.
Plus!
Wziął na plus.
Let's go!
Pierwszy plus. Już w dwunastym dniu.
Times Robot dwa. Widzisz, jak temu zapobiegamy? Czy tam ja?
Nikt po prostu nie kradnie.
No na pewno. Pa, jak stoi! Jak stoją dwa pałągi, pa! Jakie prosy to są. To są bossy. Można po nich chodzić?
Tak.
Ta! <laughs> Dawaj to.
To bym z ich wieżę zbudował.
Nie, spadł mi.
Ej.
Elo? Na kurze jestem. Jestem na kurka.
Też.
No nie. Ej, zostawmy to tu.
Gdzie?
Normalnie jest ten, <laughs> widzisz?
Co?
No pan, co jest na drzwiach. Schody.
No co?
Na kurkę.
Nie, ja tego nie widzę. U mnie to leży na dole, tutaj to leży.
Co? Y
Milk brick za drogie. Ej, wszystko im jest za drogie. Nic nie kupują, wychodzą po prostu.
Nie ma opcji. Nie mów mi tak nawet, chłopie.
No pan wyszedł.
No bo kupił.
Ja ich pilnuję, żeby nie wychodzić.
Ej.
O, Kabilej.
Gdzie? Y Złodziej. Gdzie ty jesteś?
Bigo.
Co zabrał?
Oliwę! Dwa razy! Dwa razy oliwę!
Ej, dwóch! Obok siebie!
Bij ich! Ja nie mam nic. Czekaj, biorę, biorę mięso.
Ja pierdzielę.
Ile oliwy? Patrz, ile oliwy tam jest. Wiesz, ile to jest warte?
piętnaście. Ale byśmy stracili. Dobra, ja tu pilnuję tej kasy. Potrzebujemy dwóch kas. Oni sobie nie radzą. Kupujemy kasę teraz?
Nie.
I dobra, ja nie, ja nie doceniałem oliwek. Myślałem, że one nie są aż takie <laughs> drogie.
Wiesz, jak to działa?
Teraz.
Market price y, tego, tej oliwy, nie? To dziewięć, a your price to piętnaście i dlatego one były warte piętnaście. Zróbmy tak, żeby oni ukradli jakieś sushi za dwieście i wtedy będziemy zarabiać kasę.
<laughs>
<laughs> No chłopie.
Dobra, nie, nie obchodzi mnie twoja opinia, kupuję kasę.
Nie ma chleba. No to kup, ale ty będziesz na niej stać.
Checkout. No wiem, ale może pierw... A co się stanie, jakbym ją przesunął <laughs> podczas pracy? Oni tak pracują, a ja przesuwam sobie kasę taką.
No śmieszne.
O, ej, ej!
Co? No podchodzę normalnie. Możesz skanować już ich.
Chodźcie tu. Chodź tu. Co ja tu zrobiłem?
Ja.
Ty no szmaty lewitują! I co teraz?
Normalnie są.
Coś się zbugowało. Jak mam mi to wydać? czternaście. Ja, ja już zapomniałem, jak to się pracuje. Chodźcie tu. <laughs> O.
Ej, nie da się sprzedawać kasy. Chyba.
Ja coś źle postawiłem, myślałem, że ja to przesuwam. Ej nie, dajemy tutaj drugiego kasjera. Dajemy to na kasę. Ją.
Sobie na kasę.
A co ty masz tutaj takiego? I mnie zastanawia właśnie, czemu my nie mamy... Znaczy, mnie zastanawiało, jak my się pozbyliśmy tych czterystu sól.
No nie bez kitu.
Ale czemu ty jak zwykle kupujesz tej margaryny tyle, skoro ona cały czas jest zapełniona?
Nie.
A ten co?
To się podwyższa.
Co on tu stoi tak?
Dlaczego mleko kosztuje trzy razy więcej niż powinno kosztować?
A. No nie wiem, bo takie ustawiłem chyba. Czekaj.
No ja podwyższam sushi.
No i dobra, koniec dnia. Teraz się zajmijmy tym.
Dobra, czterdzieści dolców za sushi. Jak ktoś to kupi, to musi być niezłym.
E, minus? Minus sześćset? Ej, ale i pięć tysięcy incoma pierwszy raz.
Dobra, patrz teraz, chłopie, jak oni to sushi będą kupywać.
No, ty patrz lepiej, żeby nie ukradli, a nie.
No to biorę miotłę.
Bierę im łatwe. Ja pierdzielę.
Ej, chłopie, to sushi jest tak sprzedawalne.
Dobra, sprawdzam, czy ktoś to wpakuje to sushi. Jest sushi, raz. Zobaczymy, patrz ile dostaniemy? Dobrze, patrz.
Jo.
Za jedną szmatę. A ty co?
Zaks...
Tu powinna stać. Stoi na środku.
Ej, bez kitu. Ale szmata, zwalniaj ją.
A nie, ona też, ona też jest zbugowana. One są zbugowane. Ty, a może weźmy kupmy bramki? Nie wiem, chłopie, czego nam brakuje, ale ile tego chleba?
Chleba potrzeba? Dobra.
<laughs> Nie. Chłopie, ty teraz koszyk za dwa tysiące musisz wybierać. Ej, ciekawe jak działają te bramki. Myślisz, że bramki tylko nam ala nas alarmują, czy od razu ziomek się poddaje?
Od razu sushi domówiłem też kolejne. Bo sushi jest rozchwytywane. Właśnie też wziął sushi. Możemy jeszcze smar sushi gdzieś.
Chłopie, tyle tych sushi. Zaraz się zamienimy w restaurację. A co tu jeszcze w tym tableciku można kupić? To!
Ej, margarynę uzupełnię, bo tam też są braki.
Jak to?
Dobra, dawaj te masy.
To!
Dobra, patrz. I teraz tam pier... tą. Yy, wiesz.
Ej, dobre. Myślisz, ta!
No bo taniej.
No.
No nie będą tędy przechodzić chyba.
Ta i wchodzą tędy też.
No pa, tędy wchodzą. Dobra.
Ej, to jest gold.
I taniej.
No. Dobra, w końcu ten dzień coś przyniósł.
No i produktów więcej też.
Ja pierdzielę, już mnie wkurza ten różowy. Tyle go mamy. Jakoś nieprzyjemnie się go posiada na tym magazynie.
<laughs> Ja go domówiłem jeszcze chyba.
No, właśnie o tym, właśnie dlatego to o tym wspomniałem.
Postawiam bramkę.
A wtedy co, myślisz, że oni nie będą przez to przechodzić, czy policja przyjedzie?
Nie wiem. Ale ja nie wiem, jak to postawić. Trzeba kasę trochę przesunąć. Dobra, postawimy. Ciekawe, jak one działają. Za niedługo się powinniśmy dowiedzieć.
Chłopie, jak ja bym był jakimś pracownikiem Biedronki, ja już bym pamiętał wszędzie, gdzie co jest. Znaczy, wiesz, gdybym zaczął chodzić, zaczął pracować w takim właśnie tym. Może też do końca życia w takim sklepie pracować, wiesz?
No jak to jest twój sklep? Pro życie.
Tylko nie aż, ja nie wiem, czy supermarket. Nie wiem, czy nie lepiej jakiś mniejszy.
Czekaj, ja wycofam ich stąd i jeszcze raz je dam, bo one są zepsute.
Ej, co ty tutaj usunąłeś? Bo tutaj coś było.
Co?
No tutaj, pa, bo podmieniłeś. No po tej stronie.
Hmm.
Tutaj, gdzie są te jogurty, bo tutaj było co innego niż jogurty.
Nie, to były jogurty.
No jogurty były po prawej stronie.
Nie no, nie, serio.
Nie wiem, jest szansa, że czegoś nie mamy.
Dobra. <clears throat> Rozporządzamy kasę.
No chodź najpierw ten, posegregować te rzeczy z tych magazynów.
A, no dobry pomysł. Ja prawą.
Tu <gasps> była margaryna!
Ta? Ej, bez kitu!
Czekaj, musi dawaj double fridge'a, a nie stać nas. No to basic fridge'a.
No.
O!
Kur... Ej, no co oni tu stoją? Po tej złej stronie, no. Czekaj, ja je odbuguję. No tak to nie może wyglądać. Ja, zobaczymy, jak one się ustawią. No co? Nie.
No.
Myślisz, że to przez to, że one nie mają w ogóle jak tam przejść? Tędy?
No, bo to blokuje.
Tutaj też nie ma. Myślisz, że to przez to?
No, to właśnie przez to. No tak.
No dobra, no to weźmiemy to. Eee, a ty?
No i pa, się naprawiło.
No.
No.
Nah, no i dobra, let's go. Zero robbers, sześć koła, a już jesteśmy bogolami.
Dobra, nowe jedzenie kupujemy, chłopie.
Nowiutkie?
No, nowe mrożone. Lepsza pizza, cztery sery. Co to sobie coś tu? Ale zakupy lecą.
Ej!
Policja!
Czy to?
Bigo, bigo, tutaj!
Co ukradł?
Ja pier... Co on? On ukradł cztery te, cztery paczki <laughs> paluszków rybnych. Chłopie, pomóż mi to nosić, bo ja widzę, że jakby to się w ogóle nie przemieszczało. O nie, wiesz co, wiesz co się skończyło? To różowe gówno.
Czyli gdzie to jest?
Czekaj, na pewno to mamy na zapleczu. Nie mamy. Skończyło się, idę to kupić.
Gdzie to jest to niebieskie? To jest coś zamrażarkowego, ale nie ma tego nigdzie. A tutaj to jest.
Chłopie, noś to szybciej! Ile beansów mamy? Nie, groszku ile mamy?
Ty się chłopie cieszy, że my mamy taką sytuację. Ja to chłopie się raduję. Kiedyś to marzyliśmy o takiej sytuacji.
Proszę. No kiedyś to ledwo miejsc było nas stać na Dar lwa.
Kiedyś to my <laughs> cały czas czekaliśmy. A teraz to robota. No.
I podejrzewam, że to sushi mogło rozbudować gospodarkę naszego sklepu.
Sz... Szmato z tym komarem.
Klienci się skarżą na mały dosyt herbaty. Dokupuję herbatę.
<laughs> No, no.
Na co się jeszcze skarżą?
I dawaj. Ale dzisiaj był dzień, chłopie. Każdy dzień plus tysiak. Już w ogóle dwa tygodnie nasz sklep istnieje.
No, nie wiem, czy to dobrze.
No bardzo dobrze.
Open. Idę posprawdzać ceny przy okazji. Bo one się serio zmieniają, te ceny.
Mamy, człowieku, osiem punktów.
No. Ale czekaj, mamy wszystko?
Mi się...
Nie mamy wszystkiego, nawet seafoodu nie mamy całego. To ja już zamawiam.
Ale my nie mamy w ogóle już miejsca na ten, na sklepie. My powinniśmy powiększyć sklep.
Big sushi.
Wypadł stąd, dziadzie!
Jaki dziadzie.
No tobie mówię.
Dobra, chodź to nosić. Nowe tematy są. Czekaj, co ja w ogóle trzymam?
Ej, co tu? Tu coś zniknęło. Tu żeś przeniósł?
Dawaj duże sushi. No nie, to jest małe, to jest small sushi, to, to, to jest small sushi, ono się więcej tego mieści chyba.
No tyle samo.
No jakie gówno? Przecież ja bym tam obok zmieścił.
Eee, to to jest zabieranie miejsca.
No nie, dobra, nie, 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 nie tyle. Po, pra- po lewej stronie będzie sushi. A tutaj będą jakieś inne gówna. Pa, te krabo, krabostrze.
Kraboszcza.
Dobra, tutaj będą giga sushi. Expansion acquired.
A gdzie? No nie, no w jakim miejscu gównianym? My nie kontroluję tego. Ej, to jest coraz droższe.
Ty kupiłeś. Gdzie, gdzie się powiększy?
Tu.
Gdzie? A tu, ej nie no spoko.
Przestawiam to.
Czekaj, tam, nie. Zostaw tak.
Przestawiamy.
Czemu tu nic nie ma na tych półkach?
Tak jest.
Nie ma. Zapomnieliśmy o basic produktach. Dobra, chłopie, noś. Pomóż mi nosić.
Czekaj, lampiszony trzeba jeszcze. Dobra. Dobra, jak to już wygląda fajnie. Ej, co tutaj tak, w, tak ciasno? Nie.
Git będzie, bo zobaczysz, że będzie nam miejsca w przyszłości brakować. Im to nie przeszkadza. Basic products kupiłem. Wlatują te produkty z trzeciego poziomu. Trzeba trochę nosić, bo są defaultowe, nie? Teraz tak. Musztardy na lewo. A jak ktoś kradnie.
Idę, idę, idę. Gdzie on jest? Tu jest. Więc tak. pięć, pięć, piętnaście, dwadzieścia, jakoś dwadzieścia pięć tam ukradł.
Ile sosów?
Ile? osiem koła, dobra, plus tysiąc.
Właśnie.
Dobra.